Od tego momentu mamy znaczki Portu Gdańsk, które są we wszystkich katalogach. Ale mało ludzi wie, że przed tej daty też była Poczta Polska w Gdańsku. Już były trzy urzędy. Był tak zwany Polski Urząd Ekspedycji Gdańsk Nowy Port. Później to zostało zmienione na Polski Urząd Pocztowy Gdańsk numer 1. Urząd był otwarty od 10 marca 20 roku i ten urząd był tylko dla ruchu paczkowego między USA a Polską. Była polska stacja Hughesa, nieznana. To był bardzo mały urząd telegraficzny w budynku komisarza generalnego na Neugarten, tutaj w Gdańsku. I ten urząd funkcjonował tylko dla tych telegramów służbowych polskich urzędów. I był już Polski Urząd Pocztowy Gdańsk numer 2 od 17 kwietnia 23 roku. Urząd nadal stoi tutaj obok dworca i <clears throat> był dla ruchu pocztowego między Polskiego Urzędu Gdańsk numer 1 w porcie a Polską. Ty już tłumaczyłeś? Czy...
Powiedziałem, że trzy były urzędy.
Es hat drei, vor dem 15. Januar hat es bereits drei Postämter gegeben. Ein Amt im Hafengebiet für den Austausch von Paketen mit den USA. Es gab ein ganz kleines polnisches Telegrafenamt in den Räumen von dem polnischen Generalkommissar, aber das war nur für dienstliche Telegramme. Und es hat das Postamt Gdańsk Nummer 2 gegeben, ab dem 17. April 23. Dieses Postamt gibt es noch immer, steht neben dem Hauptbahnhof hier in Danzig. Z Polski...
KFC.
Tak, niestety. Co być. To jest teraz, tam jest teraz KFC, tak jak Marek mówił, i to prawda. Z Polskiego Urzędu Pocztowego Gdańsk 2 sprzed 25 roku jest tylko jedna przesyłka znana. Niestety nie ma u mnie w kolekcji. Mam nadzieję, że kiedyś jeszcze znajdę. Polska stacja Hughesa można znaleźć. Jest tam kilka telegramów na rynku i jest dość dużo takich dowodów nadania. Ale teraz będę pokazał, co było w urzędzie w porcie.
Tak jak mówiłem, pierwszy transport był 3 marca 20 rok. Wszystko razem dotarło 3523 worków. Każdy worek miał około 4-5 paczek, so to będzie około 15, no 15-20 tysięcy paczek. Nic nie było przygotowane, nie było urzędu, nie było stempli, nie było formularzy, po prostu nic nie było. Szybko załatwili urząd w porcie, ściągnęli różne formularze z całej Polski i z byłej dzielnicy pruskiej, no i zrobili kilka stempelek. To jest przesyłka, która dotarła do Polski w maju i to jest z tego pierwszego transportu. No tak jak mówiłem, nic nie było przygotowane i dlatego to trwało. Paczka dotarła w marcu i dopiero w maju paczki były opracowane i wysłane dalej do Polski. So to jest kartka dla paczki z pierwszego transportu i tutaj z tego samego transportu. Przygotowali różne stempelki. Tutaj widać po prawej stronie mała stempelka z Ameryki przez Gdańsk numer i tam był dopisany numer paczki i drugi stempel, odbiorca zapłaci i tak dalej. Tam wyliczyli, jakie opłaty odbiorca miał zapłacić. So am Anfang hat es überhaupt nichts gegeben dort. Es gab kein Postamt, es gibt keine Formulare, es gab keine Stempel, nichts. Und das sind etwa 15.000 bis 20.000 Pakete sind angekommen, haben die schnell Formulare aus ganz Polen und aus Pomorze haben die zusammengebracht, haben einige Räume für ein Postamt gemietet und haben einige Stempel angefertigt. Das sind Paketkarten aus der Anfangszeit, hat man diese zwei Stempel verwendet. Stempel z Ameryki, dort hat man den Paketnummer reingeschrieben und in den zweiten Stempel hat man die ganze Nachporto, die bezahlt musste, hat man reingeschrieben. Also to jest taka niemiecka karta paczkowa z C20, tylko te były na początku używane. No, to jest rewers. Tutaj jest lampka.
<clears throat> Okej, lampka jest. So tutaj był dopisana opłata dla transportu statku do portu. Tutaj 2 marek dla nowego opakowania. To był wyliczone w Gdańsku, w porcie, w polskim urzędzie i tutaj urząd celny dopisał swoje opłaty. So man hat die Gebühren für Transport vom Schiff im Hafen hat man hier geschrieben und für neue Verpackung. Das wurde in Gdańsk dazu geschrieben. Und hier auf diese Karten hat man die weitere Gebühren für Zollabfertigung und Transport in Polen berechnet. <clears throat> I na końcu tutaj polskie znaczki używane jako znaczki dopłaty. I jeszcze 10 feników dla transportu kartki do odbiorcy. Tak ma.
Zgasić światło.
Dla mnie okej, być może będzie lepiej widoczne. No. Od czerwca już wprowadzili stare poaustriackie kartki paczkowe z nadrukiem Pocztą Polską. Dwa różne formularze dla zwykłych paczek i dla paczek pobraniowych, ale były używane, lepiej tutaj Marek, te światła. Były używane w polskim urzędzie na porcie. Było strasznie dużo już tych paczek i nawet nie mieli czasu, aby stemplować te wszystkie kartki. Po prostu nie było czasu. To są austriackie. Od listopada jest drugi stempel, identyczny tekst, ale teraz wszystko razem w jednym stemplem. To od listopada. Procedura identyczna w Gdańsku, dopłatę tutaj w Aleksandrowie, w Urzędzie Celnym dodatkowo opłatę. No i na końcu wszystkie znaczki i znowu zwykłe znaczki pocztowe używane jako dopłatę. Od listopada już są specjalne nalepki. Tutaj widać z Ameryki przez Urząd Ekspedycyjny Pocztowy Gdańsk Nowy Port. Są różne z wyróżnikiem A. Tutaj mamy C. I tutaj mamy bez wyróżnika.
Co jest ciekawe, ten pierwszy stempel to był dwuczęściowy. Górny część był dla numeru paczku i druga część dla opłaty, ale od tego momentu już są te nalepki, tam są numery paczki, dlatego już nie używali tego małego stempla, tylko ten duży do wyliczenia opłaty. Bardzo ciekawe są te przesyłki. To są przesyłki też z Ameryki oczywiście, albo do Pomorza, albo do Wielkopolski. I te paczki poszły przez Urzędu Celnego w Poznaniu i w Poznaniu mieli swoje naklejki. Po prostu poznański, stary niemiecki naklejki paczkowe i dopisali z Ameryki. Nie mam pojęcia, dlatego nie ma nalepek z Gdańska. Nie wiem dlaczego. Są tam trzy różne typy i tutaj jest z wyróżnikiem P, tutaj jest bez i trzeci nie mam niestety. Ale tak jak mówiłem, trafiły przez Gdańsk, bo tutaj to jest ten stempel gdański, ten czerwony, ale używali tutaj poznańskiej nalepki. Nie mam pojęcia dlaczego. To jest zastępca list przesyłkowy. Tam nie ma stempli z Gdańska. Taki zastępca list przesyłkowy został przygotowany w... Entschuldigung, ich habe vergessen zu... Entschuldigung, ich habe die Übersetzung vergessen. Ich habe die Übersetzung vergessen. Entschuldigung. To zastępca list przesyłkowy i te zastępcy listy zostały przygotowane dopiero w urzędzie odbiorczym. Taki listy przesyłkowe zostały przygotowane dla paczek, do którego nie ma oryginalnego lista przesyłkowego z Gdańska. To po prostu w Gdańsku te karty paczkowe były przygotowane, ale gdzieś w drodze zniknęły i dlatego w urzędzie w Wolance tutaj został przygotowany nowy list przesyłkowy. Bardzo rzadkie. Od lutego 21 już używali różnych niemieckich formularzy. Po prostu zbierali wszystkie niemieckie formularze z Pomorza, bo nie wolno już było używać tych formularzy. Po prostu zbierali wszystko, wysłali do Gdańska i w Gdańsku w urzędzie portowym. Używali po prostu te wszystkie różne formularze. Jest około 30 różnych. To można coś zbierać. No i nadal z tymi naklejkami. No i z tymi stemplami do wyliczenia dopłaty. To jeszcze inne. Tak jak mówiłem, około 30 różnych jest. Od lipca 21 wzięli te niemieckie formularze i dodrukowali tutaj polskie tabelki. Czyli już nie używali stempli, wszystko już było drukowane i musieli tylko uzupełnić te tabelki. Tutaj znowu różne formularze niemieckie i polskie nawet. To był polski formularz, dodrukowali polski tekst, no i używali w Gdańsku. Od sierpnia 21 <clears throat> były wprowadzone datowniki. Wcześniej były tylko te z tymi tabelkami, ale od sierpnia 21 roku są te datowniki Gdańsk Nowy Port. Jest tutaj bez wyróżnika i tutaj jest wyróżnikiem A. To są dwa inne. Polskie, po lewej stronie polski formularz z nową tabelką i tutaj znowu niemiecki formularz też z tabelką. To jest w sierpniu 21 roku. W styczniu była zmiana nazwy urzędu. Wcześniej był Polski Urząd Pocztowy Gdańsk Nowy Port, ale decydowali, że od tego momentu jest Polski Urząd Pocztowy Gdańsk numer 1. Ale co ciekawe, była zmiana nazwy, ale jeszcze nie było datowników z tą nową nazwą i dlatego używali dalej stare stempelki Gdańsk Nowy Port. Ale już urząd nazywał się Polski Urząd Pocztowy Gdańsk numer 1. Od maja są dopiero nowe datowniki z nowym tekstem. To jest najwcześniejsze znane z 8 maja 22 roku, to około 4,5 miesiąca dopiero po wprowadzeniu nowego nazwa.
Tutaj też jest specjalny formularz paczkowy drukowany dla urzędu w Gdańsku. Tutaj wszystko już wcześniej drukowane, adres przesyłkowy z Ameryki przez Gdańsk, tabelka już drukowana, wszystko. Tylko jak widać były problemy z znaczkami dopłaty i dlatego używali takie lokalne nadruki. W czerwcu były nowe, duże nalepki paczkowe, tutaj z numerem paczek i z Ameryki przez Polski Urząd Pocztowy numer 1 w Gdańsku. Tutaj też mamy trzy różne typy, bez wyróżnika, wyróżnik B. Akurat tutaj jest stempel A, tutaj też stempel Gdańsk 1A. No i trzeci typ C i tutaj jest stempel Polski Urząd Pocztowy Gdańsk numer 1B. A to był w czerwcu, ale już w październiku nalepki skończyły się. No nie wiem, jak to było przygotowane, albo było za mało drukowane, albo dużo więcej paczek niż zaplanowane. So tutaj już nie ma tych nalepek. To już jest polski formularz, zastępcy list przesyłkowy, używany jako normalną kartką paczkową z datownikiem Polski Urząd Gdańsk 1B. To jest ciekawa przesyłka, to jest przesyłka służbowa. Piszą tutaj sprawa pocztowa, to znaczy, że to jest służbowa przesyłka poczty. Tutaj z pieczęciem Polskiego Urzędu Pocztowego Gdańsk numer 1 i wysłali to do Urzędu Tczew numer 1, bo po prostu potrzebowali jakąś informację o adresie dla paczki z Ameryki. To jest najwcześniejsza znana przesyłka służbowa z Gdańska. Tak jak wcześniej mówiłem, był ten mały urząd telegraficzny w biurze komisarza generalnego. Urząd nazywał się Polska Stacja Hughesa. I to jest telegram z tego urzędu. Tutaj też prosili o informację o paczce z Ameryki.
Czy to jest z urzędu w Przemysłu wysłane do Polskiego Urzędu Gdańsk numer 1 w porcie. To też jest 23 roku. Inna przesyłka służbowa, to jest służbowa kartka paczkowa. Co jest ciekawe, to jest dla 5 paczek na raz i w tych paczkach były worki pocztowe. I to zostało wysłane z Głównego Składu Materiałów Pocztowych w Warszawie do dyrekcji poczt tutaj w Gdańsku i to zostało wysłane dalej do urzędu w porcie, bo tam potrzebowali te worki. Tak jak mówiłem, bardzo ciekawe, bo to jest jedna kartka dla 5 paczek. To jest podobna kartka, też z workami, bezpośrednio wysłane do urzędu w porcie. Od 1 grudnia 2023 roku w urzędzie już nie przygotowali kartek paczkowych. Co zrobili? Wzięli deklarację celną, to jest deklaracja celna poczty z USA i dokleili karta należytościowa i tam było wszystko wyliczone, tutaj znaczki dopłaty. So od 23 roku oficjalnie już nie ma kartek paczkowych, tylko takie przesyłki. To jest drugi przykład z innym datownikiem. Ta sama historia, amerykańska deklaracja celna i tutaj karta należytościowa, tutaj wyliczyli dopłatę i tutaj są znaczki dopłaty. To jest bardzo ciekawa przesyłka. To jest znowu zastępca list przesyłkowy dla paczki, do którego nie było już kartek paczkowych, nie wiedzieli, co robić z tym i dlatego przygotowali w urzędzie Gdzie to jest? Mysłowice. W urzędzie odbiorcy przygotowali nową kartkę. Tutaj jest napisane, że to jest z Ameryki. Wyliczyli dopłatę i tutaj, że to ta paczka poszła przez Gdańska, ale gdzieś tam te dokumenty zniknęły i przygotowali nową kartkę. To dziękuję. Jest co zbierać.